Ciekawe, czy jest tutaj... O, fajnie już. Fajnie, zobacz. Hej, siostro.
Co?
O hej, już ranek.
No bo ten widok znalazłem tylko tam robi.
Aj, tak szybko wszystko minęło. O, <laughs> super. Jak tu ciepło, prawda?
A ty dupa.
Hmm.
Może pójdziemy na spacer?
No, to bardzo dobry pomysł, chodź. Uhu.
Weźmy konie i pójdźmy na spacer.
No chodź. A bierzemy konie?
Tak, weźmy konie i pójdźmy na spacer razem z nimi.
Dobra.
Tylko ubierzmy się na początek. Nie jest tak ciepło na dworze.
Ej, no masz rację. Czekaj, już się ubieram.
Nie policzę marchewki, ani mielonych, ani pierogów, nic nie wymyśli. Wiedzieli, że jutro dopiero będzie dostawa na na weekend.
Czekaj. No, co ja robię? No dobra, chyba jestem ubrana. Czegoś zapomniałam?
Nie.
No dobra, no to możemy jechać.
Jeżeli nie chodzisz w, w czapce, to nie. Chodź, wyruszymy.
Uhuhu.
Chodź ze mną, dzisiaj ja prowadzę wycieczkę.
Dawaj!
Ej, miał być ten. Nie trwałem, co ty?
No sorki, nie mogłam cię powstrzymać.
Czasem konie po prostu potrzebują sobie spokojnie postępować.
Mama wróciła!
Ej, super.
Mama! O, cześć mamo!
Hej.
Hej mamo!
Juhu.
Dziewczynki, co to za nowy koń? E, to nieważne, mamo. E, po prostu cieszymy się, że jesteś. A ten koń, opowiemy ci wszystko później. Pa, mamo.
No, właśnie miałyśmy jechać na przejażdżkę. Chodź. Siostro.
Może pojedziemy po polach. Hej, Lorraine.
Może ty, ale ja nie.
No to mieć niesłuchającą siostrę to dopiero.
Słyszałam.
E,
No to tu masz kłopoty.
no to mamy mały problem. Ej, patrzcie.
Na następny raz biorę cię na trening i zobaczymy, co to jest niesłuchająca siostra.
Czekaj. Jakaś inna dziewczyna, stój.
Chodź do mnie.
Dużo jak na ty.
No dobra, skoro tak bardzo nalegasz, to spoko.
Lorraine.
Tak, jaka jest dziewczyna znowuż?
Ale co była?
No tak, dziewczyna jest. No i co w tym takiego złego?
Hej, Aleksandra.
No hej. Aleksandra. Już jest
Pozdrawiamy. Chyba jest z wyższej sfery i nie chce się z nami zadawać. Normalne.
wyż, wyższej sfery, podobnie jak ja.
Ej, ja cię przepraszam bardzo. Z wyższej sfery to nie znaczy, że jeździsz dobrze. Po prostu masz rodzinę spokrewnioną z królewskimi ludźmi.
Tak, tak, tak. Yy, nie chcę słuchać historii. Jeżeli tak bardzo tego chcesz, to opowiadaj to Lindzie, na pewno nie mi. No i świat będzie ładniejszy.
Ale to chodzi... Tak. Lorraine, to chodzi tylko o to, że jak ktoś jest z wyższej sfery, no to po prostu ma rodzinę spokrewnioną z jakimiś tam hrabiami czy coś.
Dużo mówię Magdalenie. No mama.
A my jesteśmy po prostu biedne i tyle.
No teraz.
Trzeba do tego się przyznać.
Co proszę? My biedne? Chyba, chyba sobie żartujesz. Wiesz, przecież nie, nie wyczesnęłyśmy tych koni od tak z kieszeni.
Lód się łamie, kurde. Lorraine. Aaa! Spokojnie, koniku. Lód się łamie.
Nic się łamie? Przecież jak ja tam przyjechałam, nic się nie złamało.
Aaa! No i po cóż ja to robiłam? Wow.
Wyjdź krokiem luzytańskim, zawsze ci to powtarzam.
Nie mogę. On mi cały czas wierzga.
Północ. Nawet słuchać to prawie, że w Moorland.
Północ. Nie no, nie skacz, północ. Gdzie jesteś, Lorraine? Nie widzę cię.
Wow.
Lorraine?
Tak.
Gdzie jesteś?
Jadę sobie do Moorland.
Serio? A siostrę zostawisz pod pękniętym lodem?
No przecież miała być wycieczka do Moorland, co ty?
No tak, ale mi tu pęka lód pod stopami.
Znowu. Jak to siostra? Prawie wszędzie jest zadowolona.
No świetnie, muszę sobie radzić sama.
Sama. Siostra do ciebie jedzie jak szalona, tylko dlatego, że ci się lód łamie pod stopami. Jak podała ci najbanalniejsze yy, rzecz do zrobienia. Wyjdź krokiem luzytańskim. To w tym jest takiego trudnego.
Wiesz co? Wiesz co, jednak nie potrzebuję twojej pomocy. Coś nam się ostatnio nie układa.
Co? Co tam mówisz pod nosem?
Nie?
Kupię drogi, no wszystko jest pięknie.
Aha, nie.
No gdzie ten lód łamiący się? Przecież ten lód jest taki sz- taki sztywny, że wjechałam na niego? No fajnie, jest taki tam. Dziewczyny tu sobie są. Po prostu jest fajnie.
Zaprowadzić musi do ten, na talerzyk, wiesz?
Nigdy taka nie była.
To też nie tyle, nie? Nie. Nie wiem, ją
No gdzie ty jesteś na tym lodzie?
Co? Na oleju nie, nie? Ale ładna, nie?
Pewnie ten podstęp był tylko dlatego, że chciała mnie odnaleźć. Siostra.
No myślałem, że będą, bo tam były takie ładne mielone.
Drain, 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 drain.
Halo?
Punkty ogrywanie to takie sobie kupić spróbować
Dzień dobry.
Jestem
tylko.
Cześć.
profesor.
Błagam cię, Alek, przecież
Ale mówi lepiej tak.
Cześć.